Cześć! Kapitan Lisowski pozdrawia z trasy. Raczej pustawo na trasie. Drogi się remontują. Ukraina ciągle żyje. I ciągle konkretnie złorzeczą temu, kto napadł na ich kraj. A bardzo sympatyczne z punktu widzenia tego, że mówi się u nas o tym, że mają już dość, jeszcze raz dość całej tej wojny, no bo zmęczenie na pewno jest, to jednak kiedy o 9 rano wjeżdżasz do jakiegoś miasteczka, a tam najpierw kilka poważnych słów przez megafony, czyli system ochrony biernej ludności cywilnej działa, a po tych słowach leci hymn Ukrainy. I zatrzymują się wszyscy, stoją w postawie mniej lub bardziej zasadniczej. I tak jest codziennie. Mały gest, ale pokazuje, że ci ludzie dalej uważają, że trzeba robić wszystko, żeby nie przegrać tej wojny. Ciągle słyszymy ciekawe pytania, skąd jesteśmy, co robimy, dokąd jedziemy. I cały czas słyszymy duże podziękowania. A nawet kombinują, jak tu zrobić, żeby na przykład nocleg był dla nas jak najtańszy. Wolontery z Polski i wszystko w temacie. Więc wdzięczność się tu czuło. Przejeżdżaliśmy teraz przez tą zachodnią Ukrainę. Niedługo będziemy już w głębi. Będziemy informować, jak tylko będzie można bezpiecznie o tym mówić, bo tradycyjnie, przypominam, mówi się o tym, gdzie się było dnia poprzedniego. Chyba że robi się taki mały filmik, taki szorcik w trakcie jazdy. Ale słuchajcie, właśnie odniosę się do licznych wpisów. Sam też coś na ten temat napisałem na Twitterze, ale nie wszyscy mają Twittera, teraz X. Słuchajcie, od dłuższego czasu mamy do czynienia z kreowaniem tego, że Polska chce zabrać zachodnią Ukrainę, prawda? Rozbiór kolejny, a nawet nas Rosjanie przecież do tego zapraszali. I cały czas ta narracja jest z Kremla, z Mińska.
A nam naprawdę nie jest potrzebne to, żeby ładować takie pieniądze w to, by zrównać te tereny z tym, co jest w tej chwili u nas. Lekcja z Niemiec dotycząca DDR bardzo dobrze chyba się wryła wszystkim rozsądnym ludziom w pamięć. I Polska absolutnie, żadna władza polska nie sygnalizowała takich chęci. A co robi propaganda rosyjska i białoruska, to rozsądni ludzie wiedzą. Tymczasem Ukraińcy złapali na Zakarpaciu szpiegów węgierskich, którzy sprawdzali, jakie mogą być reakcje tamtejszej ludności na wypadek, gdyby armia węgierska w ramach jakiejś akcji, jakiejkolwiek by nie było, ale unijnej, czy natowskiej, czy krajów, które z Europy się w tej sprawie zorganizują, gdyby wysłać siły, nazwijmy to stabilizacyjne, na Ukrainę. Polska takich rzeczy nie robi. Węgry takie rzeczy robią. Ale o tym, że takie rzeczy robią, nikt z apologetów Kremla się nie zająknie. No bo po co? Tymczasem Polska cały czas mówi jasno, że nie będziemy wysyłać naszych żołnierzy. W międzyczasie pojawiły się materiały, że jednak przecież jest list, który potwierdza, że Polska wysłała. Polska wysłała żołnierzy, którzy są ochroną ambasady. Więc wysłaliśmy ich gdzie? No, na nasze terytorium w Ukrainie. Do naszej ambasady. Bo nasza ambasada jest obiektem co najmniej nienawiści, a zapewne i różnych innych działań agentury rosyjskiej, która, jak wiemy, przecież na Ukrainie działa. Kolejna sprawa. Teraz wypowiedź Kellogga, tego mądrzejszego z dwóch specjalnych wysłanników prezydenta Trumpa. No ale jak już był mądrzejszy, to się okazało, że był bardziej odsuwany od jakichkolwiek procesów decyzyjnych. Teraz niby lekka odwilż dla niego. <coughs> Przepraszam. I odezwał się, że poważnie rozpatrywany wariant, w którym na zachód od Dniepru rozmieszczone by zostały siły stabilizacyjne, czy jak to inaczej nazywać, czterech krajów członków NATO i akurat Wielka Brytania, Francja, Niemcy, Polska. I takie coś wysmażył Kellogg. Fox News. Oczywiście jest to zgodne z tym, co od dłuższego czasu Amerykanie mówią, że oni absolutnie swoich nie wyślą. Oni chcą tylko robić interes, żeby im się zwróciło to, co dali Ukrainie. No i od tego jest ta umowa surowcowa. Notabene wyglądająca po podpisaniu totalnie inaczej niż to, co na początku Amerykanie forsowali, czyli Ukraina nie tylko umiała negocjować, miała negocjatorów, miała cojones w tych negocjacjach, no ale jeszcze okazało się, że ma dyplomatów skutecznych. Tymczasem Amerykanie próbują rozgrywać nas, kreując, że jakiś tam nasz europejski obowiązek w zakresie tego stabilizowania sytuacji. No to po pierwsze, siły na zachód od Dniepru, jak dla mnie to jest bez sensu, bo to oznacza, że administracja Trumpa widzi, jeżeli chodzi o przyszłość, bezpośrednią strefę wpływu rosyjskiego aż po Dniepr. I to jest bardzo zła rzecz. Po drugie, gdyby się okazało, że trzeba przekroczyć Dniepr, no to jest to zwiększenie ryzyka, ponieważ przeprawy, które dotychczas były oszczędzone, no mogłyby niestety nie być. Więc to bez sensu. I rzecz kolejna. Powtarzam jak mantrę. Polska jest gwarantem dwóch rzeczy. Primo, tego, że w największym stopniu jesteśmy w stanie realizować zabezpieczenie logistyczne jakichkolwiek europejskich czy innych ogólnoświatowych sił, które miałyby zapewniać pokój na Ukrainie. Po drugie, to przez Polskę w głównej mierze, bo to jest najbardziej racjonalny szlak, musiałaby i powinna docierać jakakolwiek pomoc w odbudowie Ukrainy. Też argument po naszej stronie. I najważniejsze, Polska jest jedynym krajem będącym tak blisko Ukrainy, którego armia jest wzmacniana i byłaby w stanie, w razie czego, udzielić pomocy, wsparcia militarnego jakimkolwiek siłom stabilizacyjnym na Ukrainie, nawet w najgorszej sytuacji zabezpieczyć ich wycofanie, I oprócz tego cały czas realizujemy w tak dużej mierze kwestię ochrony wschodniej flanki NATO, zabezpieczania naszej granicy na bieżąco przed ingerencją białoruską, no i rosyjską od Królewca. I w związku z tym my musimy mieć zdolność do tego, żeby tam wysłać, to nie, że 1000, 2000 żołnierzy, tylko to musiały być dziesiątki tysięcy, żeby w razie czego wspomóc te siły stabilizacyjne. Więc Polska nie może podzielić swoich sił i wysyłać ich tam na wschód, bo to jest wbrew logice. I ostatnia kwestia. Co niektórzy specjalnie podbijają bębenek, mówiąc, że jeśli Polska nie wyśle tam swoich sił na Ukrainę, to nie będzie przy stole decydentów. No i teraz jeszcze podpierają się tym, że ktoś taką zagrywkę zrobił we władzach ukraińskich, że nasz premier nie mógł w tym samym wagonie podróżować z przywódcami trzech pozostałych krajów podczas ostatniej wizyty w Kijowie. No uważam, że to jest cwana zagrywka. Stawiam na Jermaka, bo ufać temu człowiekowi nie wolno ani trochę. I jest to niestety woda na młyn różnych przeciwników jakiejkolwiek współpracy z Ukrainą i tak dalej. Więc powiem tak. Te wszystkie czynniki, które wymieniłem, jeśli chodzi o logistykę, zarówno na rzecz armii ukraińskiej, jak i na rzecz przyszłej odbudowy. Sorry, ale bez Polski to się nie da. Zaopatrzenie armii ukraińskiej bez nas byłoby o 70% mniejsze. Jak to by się mogło skończyć, sami sobie możecie dopowiedzieć. Więc Polska ma wszelkie argumenty, żeby być przy stole decydentów. Tylko trzeba we właściwy sposób prowadzić politykę i nie bać się. No i tu na razie powiem szczerze, że dotychczasowe dokonania ministra spraw zagranicznych Radka Sikorskiego pokazują, że on będzie umiał rozpychać się łokciami w tych sprawach. I może się to komuś podobać, czy też nie podobać, to co teraz powiedziałem. No ale po prostu tak uważam. Udowodnił to dotychczas.
Więc Ukraina musi racjonalnie z nami rozmawiać, czy to im się podoba, czy nie. A za ten psztyczek w temacie naszego premiera w tych wagonach, myślę, że znaleźlibyśmy dobry sposób na to, żeby im przypomnieć, jaka jest nasza rola. Tak to widzę, tak to piszę. Możecie się z tym zgodzić lub nie, to jest moja opinia, ale naprawdę Polska ma bardzo duże argumenty w tej całej sprawie. Ale też trzeba na zimno podchodzić do tego wszystkiego, żeby nie dać możliwości wykorzystania tego rosyjskiej propagandzie, bo spójrzcie na tragedię na Uniwersytecie Warszawskim. W absolutnie zorganizowany sposób propaganda ich przystąpiła do tworzenia fejka na temat sprawcy, narodowości sprawcy. I tak jest, to widać, że jest cały zespół propagandystów przygotowany po rosyjskiej i białoruskiej stronie, który ma za zadanie każdą tego typu okazję wykorzystać, aby próbować wbijać klina pomiędzy Polskę a Ukrainę, Polaków a Ukraińców. Marywilska pokazuje, że niestety wśród Ukraińców są ludzie o, jakby to powiedzieć, niskim poziomie moralnym, których daje się skaptować świadomie z ich strony lub też nieświadomie do wykonywania rzeczy, które są pożyteczne dla agentury służb rosyjskich. <coughs> Więc niestety jest jak jest. A nasza kampania wyborcza <coughs> daje dodatkowe możliwości rozgrywania nas w tych sprawach. I to jest wszystko w temacie kampanii, co ja powiem, bo się w polską politykę nie babram. I to by było na tyle. Pozdrawiam. Kolejny materiał może wieczorem, ale na pewno jakiś będzie jutro. Wszem i wobec, pozdrawiam, zachęcam też do lajkowania, komentowania. Przepraszam, że nie ma intro, nie ma outro.
Zobaczę, czy uda mi się zrobić jakąś miniaturkę, ale chyba tak. I cóż, podtrzymujemy kontakt, robimy wyświetlenia. Pozdrawiam Was serdecznie z trasy, z Exenem, gdzie kolejne sprzęty, niezwykle, zaznaczam, potrzebne i użyteczne, jadą uprzykrzyć życie Rosjanom. Pozdrawiam, cześć.